Witam, Pasieka Bartnik. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego września. Przyjechałem na jedną z pasiek. Tu już też końcówka karmienia. Tu już resztę, widzę, że już resztę pobierają z tego wiadra. To jest drugie wiadro, pięciolitrowe. Tu podkarmiam we większych wiadrach. Tego, żeby tu częściej na tą pasiekę nie jeździć. Mam cztery, prawie pięć kilometrów od domu, także, także tu karmię w większych wiadrach. Dwa takie wiadra pięciolitrowe to jest równowartość piętnaście, piętnastu kilo inwertu, także mówię, już kończą, ale już można pomału gniazda ścieśniać. Pogodę mamy dzisiaj ładną, dwadzieścia pięć stopni. Wczoraj też tak było ładnie, także jest okazja popracować przy pszczółkach, przygotować się do zimy. Mówię, już końcówka praktycznie karmienia, także płynnie. Teraz są na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem na dziewięciu ramkach. Ja karmię, karmię. Ja zimuję pszczoły ciasno na sześciu ramkach, sporadycznie na siedmiu. Czy one teraz zostaną na siedmiu ramkach, bo to mówię, to jeszcze mamy cały październik, jeszcze może być ciepło. A już się koniec, już jest koniec karmienia, także mówię, te pszczółki będą jeszcze, jeszcze będą pobierały ten pokarm, także, także ta ramka taka będzie, ta siódma rezerwowa. Później mówię, jeszcze tutaj na warozę już jest też już po zabiegu. Warozy na pszczółkach nie widać, pszczółka jest czysta, ale to nie znaczy, że tej warozy tutaj nie ma w tej rodzinie czy w innych. Dlatego to jeszcze prawdopodobnie w październiku poleję jeszcze kwasem szczawiowym w uliczkach. Wtedy tą ramkę jeszcze właśnie siódmą zabiorę, tą rezerwową. I powinno być wszystko ok. Pierwsza ramka osłonowa, słuchajcie. Aj, pięknie zalana, zasklepiona z góry. Super. Super. Więc mówię, gdzieś koło trzech kilo takiej ramce jest na pewno. O, i kolejna ramka tak samo widzę, że z góry zalana wszystko. Chodzi se matuszka. Tu widzę z jednej strony, z jednej strony jest też praktycznie cała zalana, zasklepiona. Tu jest troszkę czerwiu zasklepionego. Jajeczek tutaj nie widać, matka sobie chodzi. Dobra, kolejna ramka. Tutaj właśnie zwróciłem uwagę, bo już, już się przyglądał już te rodziny, że tu właśnie gdzie mam nieskę, to praktycznie czerwiu już jest, no tam trochę zasklepionego czerwiu na dwóch ramkach. I tu gdzie niegdzie sporadycznie jest troszkę jajek, a wszystko już jest pozalewane. Natomiast inaczej to wygląda, gdzie mam sklenara G dziesięć, tam już tego czerwiu jest no dużo więcej. Także jest spora różnica między nieską a sklenarem G dziesięć.
Ale mówię, ja tu żadnych matek nie izoluję. Tak to wszystko wygląda, jak wygląda. Czerwi już nie ma dużo. Tu też jest parę jajeczek. Tu troszkę larw jeszcze. Troszkę czerwu sklepionego. To jest wszystko. Raczej nie ma żadnego problemu. Właśnie na tej pasiece, co mam na kolejnej, na stawach, tam właśnie tej warozy jest znacznie więcej. Tam jest dużo nawłoci. I właśnie po tej nawłoci sporo tej warozy się na tej pszczole pokazało. Tu też mamy całą z rury zalaną, zasklepioną ładnie. Także tutaj zapasy są naprawdę spore. Można spać spokojnie. Jeszcze mówię, też tutaj było też, bo tu też nawłoci jest dużo, tu są łąki. Też zostało z nawłoci też tego pożytku dużo na tych ramkach. O, kolejna ramka tak samo. Tak samo zalana z dwóch stron. Nie ma żadnego czerwu już nic, troszkę pierzgi. Także jest fajnie, jest ok. No, tutaj mamy pustą ramkę z suszem, to związujemy za, za zatwór. Tu jest kilka ramek z zatworem. Ja na razie tutaj zostawiam, nie zabieram. To jest dobra ochrona przed motylicą, jak już później zrobi dużo zimniej. Już później będą przeniesione do magazynku, tam jest zimno. Także no i kolejna ramka też troszkę jest zalana. Stawimy, to będzie sześć. Siódma. Siódma osłonowa, ale zakitowana. Siódma osłonowa, tutaj jest pierzgi dużo. Także pierzga to wiadomo podstawa do wiosennego rozwoju pszczółek. Dobra, możemy składać. Dwa, trzy. No, ramki są naprawdę ciężkie. Mówię, to jest trzy kilo pokarmu na tej ramce warszawskiej poszerzanej. I mówię, no przegląd ścieśnienia gniazda dość, dość szybko poszedł, sprawnie w tych ulach. Nic takiego może nic nowego nie ma, no bo praktycznie każdy z pszczelarzy tak ścieśnia gniazdo, to podobnie wszystko wygląda. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ramek. Mata słomiana.
Dobra, tak to mniej więcej u mnie wygląda. Jeszcze wiadro z powrotem. Już pomału pszczółki kończą. Zbierają resztę syropu. Mówię, mówiłem wcześniej, bardzo fajne podkarmianie z tych wiader. Fajnie pobierają szybko pszczółki, także nie ma żadnego problemu. Jedną ramkę tu jeszcze damy zaraz za zatwór i jeszcze przenoszą. Dobra. Jeszcze widzę, że pszczółki Jeszcze widzę, że pszczółki tutaj noszą pyłek. Jeszcze widać, że wracają jeszcze z pyłkiem. Także bardzo fajnie. No w tym roku nie miałem problemu żadnego, żeby tego pyłku brakowało na każdych z pasiek, także pyłku było dużo. Już są pozakładane wkładki do uli, zasuwki pozasuwane, stawiane, żeby tu, jak mówił Robert z pasieki na Roztoczu, się osy nie pchały, chociaż tutaj os tak raczej nie widać. Ale na tej jednej pasiece, którą mam tam na stawach, to tam jest tych os naprawdę dużo. Tam jest masakra, można powiedzieć, z osami. Tego tam są też te pułapki pozakładane. Też wkładki wszędzie pozakładane, tak i tutaj. No i też już są noce zimne, także tu trzeba pomału, pomału już to wszystko, te wloty właśnie zmniejszać. Tak jak widać, pszczółki sobie fajnie, fajnie jeszcze pracują, latają. Tu jak mówiłem wcześniej, ponad dwa hektary jest nawłoci. Nawłoć już przekwitła. No i łąki. Fajny teren, wolny od chemii. Nie ma pól, koło lasy, także jest spokój, cisza. No i co? Aby do wiosny. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.